Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj przejdziemy sobie poprzez proces migracji konta z platformy Pokemon T C G Online do Pokemon T C G Live. Czym jest migracja? Już Wam tłumaczę. Migracja to jest proces, który polega na przetransferowaniu całego Waszego konta, jak i z wszystkich rzeczy, które tam posiadacie, z platformy Pokemon T C G Online do T C G Live. Jak dobrze wiecie lub nie, z dniem trzydziestego pierwszego marca Pokemon Company przestało wspierać platformę, jak i aplikację Pokemon T C G Online. A co to oznacza? Oznacza to, że od tej pory w grze tej nie znajdziemy nowych dodatków z karcianki Pokemon T C G, e, takich jak Scarlet and Violet i wszystko w górę. Dodatkowa gra ta nie będzie już wspierana ani aktualizowana, różne błędy, bugi i tak dalej. Jak ja na to patrzę? Z jednej strony spoko, bo wszyscy gracze, którzy grają competitive, mogą swoje deki próbować w Pokemon T C G Live, ale jest jeden mały minus. Pokemon T C G Live na komputerach zwłaszcza jest strasznie zbagowaną grą. Nadal jest to wersja beta, więc jeszcze nie do końca ją doprecyzowali. Na tabletach jak na innych mobilnych urządzeniach działa to nawet spoko, ale tak jak mówię, na komputerze czasami zdarzają się jakieś głupie błędy, które nie powinny się jeszcze wydarzyć. Tak jak byłem wielkim fanem Pokemon T C G Online, tak tego live'a jeszcze nie czuję, ale wydaje mi się, że powoli, powoli idziemy w dobrym kierunku. Przejdźmy teraz do rzeczy, które będą przetransferowane z naszego konta Pokemon T C G Online do T C G Live. Takich przypadków jest dość dużo, ale są to rzeczy, które zostały wyłączone z tej e, migracji. Więc tak, rzeczy, które się znajdą w naszej grze, to wszystkie karty e, z serii Black and White w górę, natomiast karty z serii Black and White oraz całe X Y nie będą możliwe do grania aż do najnowszych update'ów, czyli dopóki nie będzie możliwa gra Expanded. Expanded jest możliwe, ale jeszcze nie ma wszystkich kart, które były przedtem możliwe do grania, ogrywania w Pokemon T C G Online, dlatego też ten Expanded nie jest takim pięknym Expanded, jak to wyglądało przedtem. Dodatkowo karty wszystkie od serii Sun Moon w górę będą dostępne w grze e, dla wszystkich graczy, czyli tak naprawdę wszystkie Nest Balle, które można było e, trafić w tych starych seriach, takie karty jak e, Level Balle i tak dalej, i tak dalej, są one możliwe i dostępne dla wszystkich graczy. Każdy gracz dostanie także i po jednej sztuce kart Radiant, Prism Star, Ace Spec, Gold Star oraz e, wszystkie karty po jednej sztuce z każdej karty V-Union, czyli jeżeli mamy kartę, cztery karty V-Union, załóżmy Mewtwo, to w każdej e, z tych kart dostaniemy po jednej sztuce. Tak samo z Zacianem, tak samo z e, Greninją, Pikachu czy też Morpeko. Dodatkowo każdy gracz dostanie po, dziewięćdziesiąt, po pięćdziesiąt dziewięć kopii każdej energii, e, czyli jeżeli macie pięćdziesiąt dziewięć kopii basicowych energii trawiastych, to takich kart dostaniecie. E, oprócz tego wszystkie te coin flipy dostajemy, deck holdery, czy tam deck boxy e, oraz wszystkie sleeve'y na nasze karty też przetransferują się do T C G Live. Może teraz przejdziemy sobie do rzeczy, które nie zostaną przetransferowane lub których po prostu nie możemy tam kupić. Będą wszystkie przedmioty z serii Heart Gold and Soul Silver, e, czyli tak naprawdę bardzo stare serie kart Pokémon. E, tych kart zupełnie nie zobaczymy nawet w Expanded. E, do tego wszystkie mm, starter decki, starter packi, czyli te wszystkie takie decki, które dostawaliśmy na sam początek gry w Pokemon T C G Online, e, także team decki oraz Battle League decki, one nie przechodzą. Tak samo jak przedmiot dla naszych awatarów, czyli ubrania, jakieś tam różne fryzury i tak dalej, i tak dalej. No i niestety waluta, która była w Pokémon T C G Online, czyli te coinsy oraz tikety, czy tam bilety też nie przechodzą do T C G Live, bo po prostu ich tam nie ma. Nasza lista przyjaciół też zniknie, więc będziemy musieli nowych przyjaciół sobie dodać do naszej gry, do naszej listy w Pokémon T C G Live. E, zapisane talie oraz nieotwarte produkty, w tym paczki oraz skrzynki też nie przechodzą. Ale, tu jest to największe ale, nieotwarte produkty, jak i skrzynki zostały zmienione na kryształy. Czym są kryształy? Kryształy to jest najnowsza waluta w grze Pokémon T C G Live, za którą możemy kupować sobie różne zestawy, paczki, e, i różne bonusy do naszej talii tak naprawdę. Ale to nie wszystko, ponieważ w grze Pokémon T C G Live mamy trzy różne waluty. Jedną walutą są coinsy, za które możemy właśnie kupować sobie jakieś tam dodatki naszego awatara, czyli ubrania, e, okulary, czapki, e, i tak dalej, i tak dalej. Drugą bardzo ważną rzeczą są właśnie kryształy, za które możemy sobie kupować produkty takie jak fa-, paczki fizyczne, e, oraz, e, produkty typu załóżmy jakieś, e, boksy z Pikachu, V MAX, z Crown Zenith i tak dalej. A trzecią walutą są, nie wiem jak to sobie nazwać, dodatkowe kryształy, inne kryształy, którymi, e, możemy wymieniać oraz craftować sobie nasze karty, bo niestety, e, tutaj od razu przejdę do ważnego tematu, nie ma już wymiany kart Pokémon, jeżeli chodzi między graczami. Teraz karty się craftuje, możemy mieć po cztery sztuki każdej karty, e, jakie istnieją. Czy to jest dobre? No nie wiem. Sama nazwa karcianki Pokémon T C G oznacza Trading Card Game, trading, wymiana, więc jakby wymiana była czymś, co charakteryzowało tą grę i fajnie się wymieniało, ale z drugiej strony fajnie, że można te karty craftować, bo każdy teraz może stworzyć sobie super fajną talię. Ale wróćmy do tych nieotwartych produktów, które wymienia się na kryształy. Tak jak wspomniałem, wszystkie wasze paczki, które zostawiliście nieotwarte w Pokémon T C G Online, one przemigrują na wasze konto T C G Live i zostaną zmienione na kryształy. Ale, e, to jest taka moja mała porada. Im więcej tych paczek macie, tym macie lepsze nagrody, bo jak zobaczycie, od jeden do dziewięciu nieotwartych paczek to jest jedynie pięćset kryształów. Potem dziesięć do dwudziestu czterech paczek to jest jeden przecinek jeden tysiąca kryształów, już nie jest źle. dwadzieścia pięć paczek do czterystu dziewięciu paczek to jest dwa tysiące, prawie dwa i pół tysiąca kryształów. pięćdziesiąt paczek do stu dwudziestu czterech paczek to jest cztery przecinek siedem tysiąca kryształów, a jeżeli macie sto dwadzieścia pięć paczek lub więcej, to dostaniecie dwanaście i pół tysiąca prawie kryształów, więc to jest naprawdę kozacka, e, ilość pieniędzy w tej, w tej grze, więc jeżeli chcecie, to warto, e, jak najwięcej paczek zebrać, czyli co wam bym poradził? Wymieńcie wszystkie swoje karty, których nie będziecie grali, e, właśnie na paczki w Pokémon T C G Online. Em, pokupujcie, jeżeli macie jakieś monety, pokupujcie sobie jak najwięcej paczek w Pokémon T C G Online, e, i potem te paczki po prostu nie otwierajcie ich, jak będziecie robili proces migracji, zaraz wam się pewnie pokażę na ekranie, to one się automatycznie przenoszą wam na konto T C G Live w formie kryształów.
E, ja spędziłem troszeczkę czasu, żeby te sto dwadzieścia pięć paczek uzyskać. Miałem ponad osiemdziesiąt paczek na koncie i powymieniałem takie karty jak, takie dwie karty jak Shiny Mew, e, Secret Rare na chyba ponad czterdzieści boosterów. E, każda z nich. Dzięki temu, e, mogłem sobie zdobyć jak największą ilość kryształów, więc naprawdę polecam, bo te kryształy są mega ważne, bo ich tak łatwo się nie zdobywa za każdą walkę, ale da się, da się z tego, że powiem, żyć. Bardzo ważną sprawą jest to, że jest mała lekka zmiana, jeżeli chodzi o, o otwieranie paczek. Tym razem już nie dostajemy dziesięć kart w boosterku, który otwieramy w Pokemon T C G Live, ale jest tylko sześć kart. Czemu? Nie mam pojęcia, ale warto tutaj dodać, że w Pokemon T C G Online też tak było na samym początku, ponieważ dostawało się pięć kart w paczce, potem to zmienili na dziesięć, więc miejmy nadzieję, że w przyszłości Pokemon T C G Live update'uje swoje boosterki i ta mega super sprawą jest to, że każdy gracz na sam początek swojej przygody z Pokemon T C G Live dostaje gotowe talie. I to takie mocne talie, naprawdę. Możecie dostać od razu Um, od razu talię Lugii, e, V-Star, macie Miraidona E X, macie, um, Regieleki V MAX i wiele innych bardzo dobrych i ciekawych talii, więc mega fajnie, że takie coś dali. Troszeczkę to psuje, bym powiedział, grę, bo każdy ma od razu super karty, ale z drugiej strony, dzięku, to jest nowy system grania. Mamy oczywiście tryb Expanded, który jeszcze nie jest do końca zupdate'owany w wersji beta. Możemy sobie próbować naszą talię bez rankedów oraz rankedy, ale rankedy teraz dzieją się dwie, jakby można powiedzieć, um, kategorie na szczeblu turniejowym, czy tam na, na tej drabinie, e, rankedowej. Za to dostajemy jakieś dodatkowe bonusy w formie właśnie końców na, na nasze, dla naszych ubrania, przedmioty dla naszego awatara, ale jest też druga opcja, e, jest tak zwany tier i w tym tierze możemy sobie odblokować różne przedmioty. Możemy sobie także wykupić Premium Pass i on nie kosztuje naszych waszych pieniędzy. Walutę z gry Pokemon T C G Live, e, i za kupienie kryształów dostajemy po prostu dodatkowe bonusy. Czyli za każde jakieś tam achievementy, które dzisiaj odblokuję, potem możemy je wymienić sobie na różne nagrody typu boosterki czy inne ciekawe. No dobra, mam nadzieję, że taki filmik informacyjny Wam się bardzo podobał. E, Zasubskrybujcie kanał, e, bo mi to mega pomaga w rozwoju swoim, jak i kanału. Mam nadzieję, że niedługo zobaczymy się w kolejnych takich materiałach. Jeżeli chcecie więcej porad, jeżeli chodzi o Pokemon T C G Live, piszcie mi w komentarzach, a ja chętnie nagram kolejne materiały, bo mega fajnie takie coś było mi nagrać. Dziękuję wam bardzo i widzimy się już w sobotę w kolejnym openingu. Na razie.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.